Dziś zajmiemy się mnożeniem i dzieleniem ułamków zwykłych i dziesiętnych. Przy takich przykładach obowiązkowo musimy albo zamienić na ułamki zwykłe, albo zamienić na ułamki dziesiętne. Zawsze jest tak, że możemy wybrać, chyba że w zadaniu jest powiedziane inaczej. W tym zadaniu jest po prostu oblicz, czyli mamy prawo wyboru. No więc podpunkt A wykonamy i wykonamy go dwoma sposobami. Najpierw zamienię sobie na ułamek dziesiętny, a później na zwykły i pokażę, jak wykonać tym drugim sposobem. Pierwszy sposób, a więc zamiana na ułamek dziesiętny. Czyli mam tak i mogę zamienić 1 dwudziestą na ułamek dziesiętny. Najlepiej to chyba wykonać dzielenie, tak mi się wydaje, bo kreska ułamkowa to dzielenie przecież. Ile w jedynce mieści się dwudziestek? 0. Piszę przecinek, dopisuję 0. Ile w dziesiątce mieści się dwudziestek? No na razie jeszcze 0. No to ile w setce mieści się dwudziestek? Mieści się 5. A więc odejmę. A więc okazuje się, że jeśli podzielę 1 przez 20, to okazuje się, że to jest ułamek 0, 0, 5. Jak wykonujemy takie mnożenie? Po prostu podpisujemy. 0, 0, 5 razy 2,5. Nie ma różnicy, czy napiszecie najpierw 2,5, czy najpierw 0,05. Nie ma żadnej różnicy. Ja wolę w ten sposób. 5 razy 5 to jest 25, czyli tu będzie 5 i dwójeczka dalej. 5 razy 0 plus 2 to jest po prostu 2 i 5 razy 0 to jest 0. Przesuwam tak, żeby linijka była przesunięta o 1. 2 razy 5 to jest 10 i 1 dalej. 2 razy 0 to jest 0 plus 1 i 2 razy 0 to po prostu 0. Dodaję te linijki i wychodzi mi, że to jest tyle. Oczywiście, ponieważ mamy mnożenie, należy podać, ile jest miejsc po przecinku i musimy to wykonać w ten sposób. Obliczamy w obu liczbach. Jedno, drugie, trzecie. I od tyłu odliczamy trzy miejsca. Pierwsze, drugie, trzecie. Hop, przecinek. I teraz wstawiamy tu ten wynik. Czyli wynik z tego działania to właśnie 125 tysięcznych. Proszę bardzo, wykonam to teraz drugim sposobem. Tylko usunę tę część, która jest mi już niepotrzebna, bo to są tylko obliczenia pomocnicze i pokażę, jak wykonać inaczej. Ale na początek przepiszę. I teraz zamienię 2,5, to jest drugi sposób, Na ułamek zwykły. 2,5 to 2,5, czyli 2 razy 10 plus 5, 25 dziesiątych. Popatrzcie, czy ten zapis jest prawidłowy. Otóż pamiętajcie o tym, że nie wolno nigdy Wam zgubić całości przykładu. Nie wolno zapisać i teraz zgubiłam gdzieś 1/20. Pamiętamy o tym, że obowiązkowo, tu jest na razie źle, usuwam, bo nie wolno gubić, tak? Dopisać należy. Tak? I dopiero teraz wolno zamienić. Albo też jeszcze można skrócić, bo jeszcze można piątkę z dziesiątką skrócić, tak? 2 razy 10, 20 plus 5, 25 dziesiątych razy 1 dwudziesta. Można było wcześniej skrócić, można teraz skrócić, tak naprawdę nie ma różnicy. 25 dzielone na 5 to będzie 5, 20 na 5 to będzie 4, 5 z dziesiątką jeszcze mogę też skrócić przez 5 to będzie 1 i mamy 2 razy 4, czyli 8, czyli mamy 1 ósmą. Gdybyśmy podzielili 1 na 8, to musiałoby wyjść nam dokładnie tyle. Kolejny przykład, przykład B. Przepiszę i tutaj uwaga, ponieważ mamy wielokrotności trójki, bo piątka jest wielokrotnością trójki, tutaj się znajduje w niej trójka, może tak najłatwiej powiedzieć, jeśli jest mnożone 5 razy 3, tam czyli 6 razy 3, coś z trójeczką, to na pewno taki ułamek, niestety nie sprowadzimy go na ułamek dziesiętny, bo będzie to ułamek nieskończony. No to po prostu przepisujemy i zamieniamy ułamek dziesiętny. 25 setnych. Skrócę go, bo będzie mi łatwiej. Przez 25, czyli mamy 7 piętnastych razy 1 czwarta, czyli to jest 7 sześćdziesiątych, po prostu. Kolejny przykład, przykład C. Tutaj mamy w mianowniku siódemkę. No niestety to jest też kolejna liczba, której nie da się zamienić na ułamek dziesiętny, bo przy zamianie na ułamek dziesiętny wyjdzie nam nieskończoność i niestety nie da rady tego zamieniać. W związku z tym po prostu zamieniamy na ułamki zwykłe. Już zamienię to na ułamek niewłaściwy. 7 razy 2 to jest 14 i 6, 20.
I to odczytam jako ułamek zwykły. 14 dziesiątych, setnych, tysięcznych. 3 miejsca po przecinku, czyli 3 zera. Mogę skasować jedno zero z jednym zerem. Mogę skrócić siódemkę z czternastką przez 7, to jest 2, a tu jest 1. I teraz jeszcze dwójka mi została. Mogę dwójkę jeszcze skasować z setką, albo tą dwójkę z setką. No to dobra, dwójkę z tą setką. To zostaje nam 50. I na razie przepiszę, żeby nam się tutaj wszystko nie pogubiło. I jeszcze mogę skasować. To będzie 1 25, tak? Bo przez 2. I na tym byłoby możliwe zakończenie tego przykładu, ale oczywiście sprawdźmy, czy na pewno nigdzie nie było pomyłek, bo przy takich różnych skracaniach może szybko się wkraść gdzieś błąd. Więc jeszcze raz, 7 razy 2, 14, plus 6, 20, 20 siódmych jest w porządku. 14 wpisujemy w liczniku, w mianowniku tyle zer, ile jest miejsc po przecinku, czyli 3 zera. I teraz pamiętajmy, aby wykonać tu działania, tak? Wykonujemy działania skracanie, czyli najpierw skróciłam 0 z zerem, została mi stówka. Potem skróciłam dwójkę, siódemkę z czternastką została nam dwójka, dwójkę z setką została mi pięćdziesiątka, czyli mam 2 pięćdziesiąte równa się 1 25. No to kolejny przykład dalej. Podpunkt D. Tym razem będziemy wykonywać dzielenie, ale tak samo jak w mnożeniu, tak i w dzieleniu, w dodawaniu, tak samo i w odejmowaniu jest zawsze, że możecie wybrać, czy chcecie zamienić na ułamek zwykły, czy chcecie zamienić na ułamek dziesiętny, no chyba że się nie da w tych przypadkach, o których mówiłam. Tutaj możemy wykonać zamianę, więc może wykonajmy po prostu. 3,2 to jest po prostu 3,4 pomnożę przez 2 górę i dół, czyli licznik i mianownik, i dzielone przez 17 setnych. Co teraz? No to teraz mogę zapisać to już jako ułamek dziesiętny. 3,4 dzielone na 17 setnych. Pamiętamy, że przy dzieleniu pisemnym nie wolno dzielić z ułamkiem, który, czyli dzielna musi mieć obowiązkowo bez przecinka liczbę, tak? Czyli musimy pozbyć się przecinka, a więc przesuniemy o dwa miejsca tu, a więc tu także o dwa miejsca przecinek. Czyli co dostanę? Otrzymam, że po przesunięciu będę miała 3 4, 0, bo w puste miejsce tu wpisuję 0, dzielone na już nie 0,17, tylko na 17. I teraz mogę wykonać dzielenie. Ile w trójce się mieści siedemnastek? No po prostu się nie mieści, tak? W takim razie ile się mieści w 34? No mieszczą się dwie, a więc odjąć 34, czyli tu nie mamy nic, wpisujemy 0, w zerze mieści się 0 razy, czyli wynik to 20. Tak, oczywiście pamiętamy o tych wszystkich zapisach. Za chwilkę sprawdzimy drugim sposobem, bo pokażę oczywiście drugi sposób na zamianę już teraz na ułamek zwykły, bo tu robiliśmy na ułamku dziesiętnym, teraz wykonamy ułamkiem zwykłym. A więc zamienimy 17 setnych na ułamek zwykły. Przepisuję i zawsze tutaj muszę zamienić, ponieważ jest to dzielenie lub mnożenie, zawsze zamieniamy na ułamek niewłaściwy. 5 razy 3, 15 i 2, 17 piątych. Dzielone na 17 dziesiątych setnych. Jeśli dwa miejsca, to setnych. To się równa. Pamiętamy, że przy dzieleniu mnożymy przez odwrotność drugiego ułamka, więc ten ułamek odwracam. 100 siedemnastych. Mogę skracać. 17 z 17 mi się ładnie skasuje i piątkę z setką także mi się skasuje przez 5, czyli mam 20. 1 razy 20 to mam 20, 1 razy 1 to 1, czyli 20. Widać, że drugim sposobem wyszło to samo. No nie może być inaczej oczywiście. Wykasuję wszystko, co jest na tablicy i zrobimy kolejny przykład. I kolejny jest E. I tutaj ponownie mamy sytuację, kiedy mamy mianownik 11 i niestety tylko na ułamek zwykły dziesiętny nie wykona się, bo jakbyśmy wykonywali dzielenie przez 11, to byłoby nieskończone. No to proszę bardzo. Zamieniamy na ułamek zwykły. 2,3 dzielę na 2,1 jedenastą. Zamieniam na ułamek niewłaściwy, a więc to razy to plus to, czyli 10 razy 2, 20 plus 3, 23 dziesiąte. Dzielę, jeszcze dzielę, 2 razy 11, 22 i 1, 23 jedenaste. Przy pierwszy ułamek, pamiętajcie, przepisuję, a potem robię razy i odwracam 11 dwudziestych trzecich. Skracam I mam 11 dziesiątych. A 11 dziesiątych to 1 cała i 1 dziesiąta. A więc to jest koniec tego przykładu. Możemy wykonać kolejny przykład, przykład F. Przepiszę i możemy wykonywać. Musimy się oczywiście zastanowić, czy siódemkę da się podzielić przez 8 i tak też wykonam. Spróbuję zamienić na ułamek dziesiętny. 7 mam podzielić na 8. Czy w siódemce się mieści ósemka? Tak, 0 razy. Dopisuję 0. W 70 mieści się ona 8, bo 8 razy 8 to jest 64. Odejmuję, zostaje mi 6, dopisuję 0. W 60 się mieści 7 razy 7 razy 8 to 56. Odejmuję, to mam 4 i dopisuję 0, to mam 40. W 40 się mieści dokładnie 5 razy, a więc koniec dzielenia, czyli taki ułamek to jest po prostu to, co tutaj nam wyszło, czyli 1, bo ta jedna cała jest dokładana do tego, przecinek 8, 7, 5. Ma być dzielone na 5,5. Pamiętamy, że w dzielniku nie może być przecinka, czyli ta liczba musi mieć skasowany przecinek, a więc przesunę o to jedno miejsce, przesunę także tu o jedno. Czyli będziemy mieć 18,75 dzielone na 55. I proszę bardzo, ile w jedynce się mieści? Nie mieści się w 18, nadal nie, a więc będzie 0. W 187 mieści się na pewno ileś, tylko teraz ile się mieści w 187, tak? No to trzeba pomyśleć, no może 2 razy, może 3 razy, trzeba byłoby po prostu pokombinować albo po prostu pomnożyć na boku i się dowiedzieć, ile nam wyjdzie. No i sprawdźmy w takim razie, ile będzie nam to wychodziło. No i proszę, w 187 mieści się, no może 3 razy, 55 razy 3. 3 razy 5, 15 i 1, 16, 165, faktycznie 3 razy się mieści, tak? No to w takim razie musimy teraz wykonać odejmowanie. No i odejmujemy. No to jak odejmiemy, to tutaj mamy 2, tu także mamy 2 i tu przepisuję 5. Ile razy w 225 mieści się 55? Ja obstawiam 4, ale pomnożę i sprawdzę. 5 razy 5, 5 razy 4, przepraszam, 20, czyli mam 2, 2, 2. 220.
Odejmuję i wpisuję tu 4 razy. Co się dzieje? Zostaje mi tu piątka. Czy w piątce się mieści? No mieści się? Nie. Dopisuję 0, w 50 się mieści 0 razy. Dopisuję jeszcze jedną. W 500 mieści się, myślę, że około 9-10 razy to będzie za dużo, czyli 9, a więc sprawdzę 55 razy 9 i tu 5 razy 9, 45 i 4 dalej, 45 i 4, 49, czyli mamy 495, odejmę i powstaje 5, ale na górze już wpisuję dziewiątkę. Czy w piątce się mieści? Nie, czyli dopisuję tutaj 0. Czy w 50? Nie, to będzie 0. I znowu w 50 się mieści 0 razy, dopiszę jeszcze jedno, to będzie 500 i zobaczcie, że będzie powstawało to samo. Czyli taki ułamek jest, o, dalej taki. Czyli tu niestety ten wynik wychodzi jako ułamek nieskończony. I tak dalej, i tak dalej. Zróbmy to drugim sposobem. Usunę z tablicy, co jest niepotrzebne i zobaczymy, co się będzie działo, gdy wykonam ten przykład. No to proszę bardzo. Zamienię na zwykłe, tak? Czyli 1,7 dzielone na 5,5 równa się. Zamiana na zwykły to zawsze zamiana na niewłaściwy, tak? 8 razy 1 to 8 i 7 to mamy 15 ósmych, dzielimy na 5 całych i 5 dziesiątych. 15 ósmych dzielę, tu mogę skrócić sobie i zamieniamy na ułamek niewłaściwy, czyli 5 razy 2 to jest 10 i 1, czyli 11 drugich. Teraz pierwszy ułamek przepisuję, robię mnożenie i zamieniam przez odwrotność mnożenia. 8, 2 skracamy na 2, tu będzie 4, czyli mamy 15 44. I widać, że jest jedenastka w mianowniku, więc faktycznie ten ułamek jest nieskończony. I jakbyśmy tak go podzielili, to musiałoby wyjść nam dokładnie tyle, ile tu i na pewno wyjdzie. To wszystko, jeśli chodzi o te przykłady. Dziękuję bardzo.